Rozdział dwudziesty. Bezdroża wyobraźni. I znowu zawitała wiosna na Zielone Wzgórze. Piękna, choć kapryśna i ociągająca się. Kanadyjska wiosna. Zwlekała cały kwiecień i maj, wysyłając urocze, rześkie, chłodne dni o purpurowych zachodach słońca i cudach zmartwychwstania i rozkwitu natury. Klony w Alei Zakochanych pokryte były czerwono-brunatnymi pąkami, a wokoło źródła nimf leśnych wykwitały drobne, kędzierzawe listki paproci. Dalej w gaiku na polance, poza domkiem pana Sloane, kwitły przylaszczki, a spod ich rudawych listków wychylały się różowe i białe pierwiosnki. Wszystkie dzieci uczęszczające do szkoły spędzi, spędziły już raz cudne popołudnie na zrywaniu ich i powróciły o zmierzchu do domów z rękami i koszykami pełnymi kwiecia. Tak mi żal ludzi mieszkających w krajach, gdzie nie ma przylaszczek, mówiła Ania. Diana twierdzi, że ludzie ci posiadają zapewne coś innego, ale czyż może istnieć coś piękniejszego od przylaszczek? Jak Maryla sądzi? Chyba nie. Diana mówi, że jeśli nie znają przylaszczek, to nie mogą tęsknić za nimi. Ale mnie to właśnie, właśnie wydaje się najsmutniejsze. Uważam, że byłoby wprost tragiczne nie znać ich i nie tęsknić do nich. Czy Maryla wie, jak ja sobie wyobrażam, czym są przylaszczki? Sądzę, że muszą to być duszyczki tych kwiatów, które zwiędły poprzedniego lata i tutaj znalazły swój raj. Ale też spędziliśmy dziś rozkoszne popołudnie, Marylo. Jedliśmy podwieczorek w zacisznym parowie, porosłym mchami niedaleko starej studni. Co za romantyczne miejsce! Karolek Sloane wyzwał Artura Gillis, aby przeskoczył rów i Artur musiał to uczynić, bo przecież nie mógł nie przyjąć wyzwania. Nikt w szkole nie odważyłby się odmówić. Wyzywanie jest u nas bardzo w modzie. Pan Phillips oddał wszystkie zebrane przez siebie kwiaty Prissy Andrews i wyraźnie słyszałam, jak wyrzekł: piękno dla piękna. Wyraźnie to wyjęte było z książki, wiem dobrze, ale bądź co bądź dowodzi, że pan Phillips posiada trochę polotu, jeśli potrafi je odpowiednio zastosować. Mnie także ofiarował ktoś wiązankę przylaszczek, lecz odrzuciłam je z pogardą. Nie mogę powiedzieć imienia tej osoby, bo uroczyście przyrzekłam, że imię to nigdy nie przejdzie przez moje usta.
Uwiliśmy wianki z zebranych kwiatów i przystroiliśmy nimi nasze kapelusze. A kiedy nadeszła chwila powrotu do domu, ruszyliśmy śpiewając głośno para za parą, wielkim gościńcem z, wiąz- z wiązankami i wieńcami w rękach. Ach, jakież to było wspaniałe! Wszyscy mieszkańcy dworku pana Sloane wybiegli, by się nam przypatrzyć, a każdy spotkany na drodze przechodzień zatrzymywał się i spoglądał za nami. Zwracaliśmy powszechną uwagę. Było na co patrzeć, błazeństwa, zauważyła Maryla. Po przylaszczkach nastąpiły fiołki i cała dolina fiołków pokryła się nimi. Ania szła pośród nich do szkoły, stąpając ostrożnie i obejmując je wzrokiem pełnym miłości, jak gdyby chodziła po święconej ziemi. Nieraz, zwierzała się Dianie, kiedy przechodzę tędy, najzupełniej mi jest obojętny, czy Gil, czy ktokolwiek inny w klasie zajmie pierwsze miejsce, lecz kiedy jestem w szkole, doznaję zupełnie innych uczuć i staję się znowu ambitną. Tak, jakby były we mnie dwie zupełnie różne Anie. Nieraz przychodzi mi na myśl, że dlatego zapewne jestem takim niespokojnym duchem. Ale gdyby była, gdybym była tylko jedną Anią, życie płynęłoby mi wprawdzie daleko spokojniej, jednak ani w części tak zajmująco. Był piękny wieczór czerwcowy. Drzewa sadów stały znowu w pełni różowego kwiecia, żaby rechotały chórem w błotach okalających jezioro lśniących wód, a powietrze pełne było słodkich zapachów koniczyny i balsamicznej żywicy lasów. Ania siedziała u okna swego pokoiku. Zajęta była odrabianiem lekcji. Gdy ściemniło się tak dalece, że nie mogła już dłużej czytać, pogrążyła się w zadumie, zatopiwszy wzrok w gałęziach królowej śniegu, osypanej znowu pąkami wspaniałego kwiecia. Właściwie pokoik na facjatce nie zmienił swego wyglądu. Ściany pozostały równie białe, poduszka do igieł równie twarda, żółte zaś krzesła o surowym wyglądzie tak samo żółte jak ongiś. A jednak charakter pokoiku uległ pewnej zmianie. Pełen był czegoś nowego i żywego, czegoś, co zdawało się przenikać niezależnie od książek szkolnych, sukienek i wstążek mieszkającego tu dziewczęcia, a nawet od pękniętego niebieskiego dzbana napełnionego kwiatem jabłoni. Zdawać by się mogło, że wszystkie marzenia snute we śnie czy na jawie przez niezwykle żywotną mieszkankę tego pokoiku oblekły się w widoczną, choć niematerialną formę i osnuły nagle ściany najwspanialszymi tkaninami barw tęczowych i blasków księżyca.
W tej chwili właśnie do pokoju weszła Maryla, trzymając w obu rękach świeżo uprasowane szkolne fartuszki Ani. Zawiesiwszy je na krześle, usiadła znużona i westchnęła. Przebyła właśnie ciężką, od czasu do czasu nawiedzającą ją migrenę, po której czuła się zwykle bardzo osłabiona i wyczerpana. Ania przyglądała się swej opiekunce oczami pełnymi współczucia. Naprawdę pragnęłabym sama mieć migrenę zamiast Maryli. Poddawałabym się jej z radością, rzekła. Uważam, że już dość uczyniłaś, zastąpiwszy mnie w zajęciach i tym samym pozwalając mi wypocząć, zauważyła Maryla. Wydaje mi się nawet, że ci się wcale nieźle powiodło i popełniłaś mniej błędów niż kiedykolwiek. Wprawdzie nie, niekoniecznie trzeba było krochmalić Mateusza chustki do nosa i większość gospodyń, wstawiwszy pieróg z mięsem do pieca, e, aby go odgrzać, wyjmuje go, gdy jest ciepły, zamiast pozwolić mu się spalić na węgiel. Widocznie jednak ty jesteś innego zdania. Po migrenie Maryla bywała nieco ironicznie usposobiona. Ach, jakże mi przykro, rzekła Ania ze skruchą. Nie myślałam ani trochę o tym pierogu od czasu, gdy go wstawiłam do pieca, aż do chwili obecnej, pomimo że instynktownie czułam brak czegoś do obiadu. Dziś rano, kiedy mi Maryla powierzyła gospodarstwo, postanowiłam niezłomnie nic sobie nie wyobrażać, a myśli moje zaprzątać tylko rzeczywistymi faktami. Zachowywałam się też odpowiednio aż do czasu, gdy wstawiłam pieróg do pieca. Lecz wtedy ogarnęła mnie nieprzezwyciężona ochota wyobrażenia sobie, że jestem zaczarowaną księżniczką uwięzioną w wysokiej, odosobnionej wieży i że nagle zjawia się piękny rycerz pędzący na czarnym jak węgiel rumaku, aby mnie oswobodzić. W ten sposób zapomniałam o pierogu. Nie przypominam sobie też wcale, bym krochmaliła chustki do nosa. Prasując je, bezustannie myślałam, jakie by imię nadać nowej wysepce, którą wraz z Dianą odkryłyśmy w górze potoku. Jest to wyjątkowo urocze miejsce, Marylo, osłonięte dwoma wspaniałymi klonami, a wokoło toczy swe wody potok. Wreszcie wpadło mi na myśl, aby ją nazwać Wyspą Wiktorii, bośmy ją odkryły w dzień urodzin królowej. Obie, Diana i ja, jesteśmy niezwykle, niezwykle lojalne, lecz pieróg i chustki do nosa bardzo mnie martwią. Pragnęłam być dziś niezwykle dzielna i rozważna, bo to rocznica. Czy Maryla przypomina sobie, co się stało właśnie rok temu?
Nie, nie pamiętam nic niezwykłego. Ach, Marylo, wszak to był dzień mego przybycia na Zielone Wzgórze. Nigdy tego nie zapomnę. Był to przełom w moim życiu. Zapewne, że dla was nie była to tak ważna chwila. Spędziłam tutaj rok życia i byłam przez ten czas taka szczęśliwa. Niewątpliwie miewałam i smutki, ale starałam się o nich zapomnieć. Czy Maryla żałuje, że mnie zatrzymała? O nie, nie mogę powiedzieć, że żałuję, odrzekła Maryla, która już niejednokrotnie zastanawiała się nad tym, jak mogła żyć, zanim Ania przybyła na Zielone Wzgórze. Nie, nie żałuję. Jeśli skończyłaś już odrabiać swe zadania, Aniu, skocz do pani Bery i poproś, aby mi pożyczyła wzoru fartuszka Diany. A, a, ach, jest, jest tak ciemno, broniła się Ania. Tak ciemno? Cóż znowu? Zmierzch ledwie zapadł. A zresztą przecież często biegałaś tam o wiele później, w ciemną noc. Pójdę tam rano, opierała się Ania gorąco. Wstanę o wschodzie słońca i natychmiast tam pójdę. Co za pomysły, Aniu! Fartuszek muszę skroić jeszcze dziś wieczorem. Idź natychmiast i wracaj czym prędzej. W takim razie wolę pójść gościńcem, rzekła Ania, sięgając niechętnie po kapelusz. Iść gościńcem i zmarnować pół godziny czasu to mi się nie podoba. Ależ Marylo, ja nie mogę przejść lasem duchów, wybuchnęła Ania rozpaczliwym pła- płaczem. Maryla osłupiała. Las duchów? Czyś ty oszalała? Gdzież u licha istnieje las duchów? Jest to lasek sosnowy po drugiej stronie strumie- strumienia, powiedziała Ania. Co za głupstwa! Nigdy i nigdzie nie istniał żaden las duchów. Któż to wmówił ci te bajki? Nikt, tłumaczyła się Ania. Diana i ja wyobraziłyśmy sobie, że w tym lesie straszy. Wszystkie miejsca tu w pobliżu są tak bardzo, tak bardzo pospolite, więc ułożyłyśmy sobie tak dla przyjemności. Wpadłyśmy na ten pomysł już w kwietniu. Las duchów to takie romantyczne, Marylo. Wybrałyśmy lasek sosnowy dlatego, że jest w nim ciemno. Ach, wyobrażałyśmy sobie najbardziej wstrząsające historie. Oto na przykład właśnie o obecnej porze przechadza się wzdłuż strumienia biała dama, załamując dłonie i wydając żałosne jęki. Ukazuje się ona wówczas, gdy w rodzinie ma nastąpić śmierć. Koło zacisza słowika błąka się znowu duch maleńkiego zamordowanego dzieciątka. Podkrada się mm, poza ciebie i zimnymi palcami dotyka twojej ręki. Ot tak. Ach, Marylo, drżę cała, gdy myślę o tym. Tam znowu po ścieżce idzie chwiejąc się jakiś mężczyzna bez głowy. Szkielety wychylają się z pomiędzy krzaków. Ach, Marylo, za nic w świecie nie odważę się tam pójść w ciemności. Nie pójdę poprzez las duchów. Jestem pewna, że białe postacie wpadłyby spoza drzew i przechwyciły mnie.
Czy widział kiedy ktoś coś podobnego? Zawołała Maryla, słuchając dotąd, dotąd w osłupiałym zdziwieniu. Nie chciałabyś wszakże, Aniu, przekonywać mnie, że wierzysz w te wszystkie głupstwa pozostałe w twej wyobraźni. Wierzę. Niezupełnie, wyznała Ania. W każdym razie nie wierzę podczas dnia, ale w nocy, Marylo, to co innego. Wtedy właśnie duchy przechadzają się po lesie. Nie ma duchów, Aniu. Ależ są, Marylo, bez wątpienia, zawołała Ania z żywością. Znam osoby, które je widziały. Osoby bardzo godne szacunku. Karolek Sloan opowiada, że babka jego widziała pewnego wieczora dziadka spędzającego krowy do obory, chociaż rok minął od czasu, gdy go pochowano. A przecież Maryla wie dobrze, że babka Karolka Sloan nie opowiadałaby bajek. Jest to bardzo religijna osoba. Ojciec zaś pani Thomas był którejś nocy ścigany przez płonącego baranka z uciętą głową zwisającą na strzępie skóry. Mówił, że z pewnością był to duch jego brata, ostrzegający go, że umrze za dziewięć dni. Co prawda nie umarł wtedy, dopiero po dwóch latach, ale Maryla widzi, że to była prawda. A Ruby Gillis mówi: Aniu! Przerwała Maryla surowo. Nie pozwalam ci opowiadać takich bredni. Dawno już stwierdziłam, że nie trzymasz na wodzy swojej wyobraźni, ale dziś widzę, że miarka się przebrała i nie wolno mi dłużej tolerować tego rodzaju wybryków. Pójdziesz natychmiast do państwa Berrych i pójdziesz właśnie przez lasek sosnowy. Niechaj ci to posłuży za nauczkę i przestrogę. A pamiętaj nigdy już nie powtarzać bajek o lesie duchów. Na próżno Ania błagała płacząc, bo w istocie była bardzo strwożona. Bujna jej wyobraźnia splatała jej tym razem niemiłego figle i niewymowny strach ogarniał ją na myśl o przejściu przez lasek sosnowy po zapadnięciu nocy. Lecz Maryla była nieubłagana. Sama odprowadziła drżącą wywoływaczkę duchów do strumienia i kazała jej pójść, pro, pójść prostą drogą przez most w ciemne schronienie jęczących białych dam i bezgłowych postaci. Ach, Marylo, jakże można być tak okrutną, łkała Ania. Co Maryla uczyni, jeśli nagle ukaże się jakiś biały cień, który mnie porwie i uniesie? Zaryzykuję to, odrzekła Maryla bez litości. Wiesz dobrze, że nigdy nie mówię yy, nic na wiatr. Wyleczę cię z manii zaludniania lasu duchami. Idź, idź proszę. Ania poszła dalej. Właściwie nie szła, lecz chwiała się na mostku i drżąca przebiegała okropnie ciemną dróżkę poza nim.
Ania nigdy nie zapominała te, tych wędrówek. Gorzko żałowała, iż nie potrafiła utrzymać na wodzy swej wyobraźni. Widziadła twory jej własnej fantazji czyhały na każ- za każdym krzakiem, wysuwając swe chłodne, kościste dłonie, by pochwycić strwożone dziewczątko, które jej je powołało do życia. Kawał kory brzozowej, porwany podmuchem wichru i ciskany tam i z powrotem po zwiędłych, szeleszczących liściach, sprawił, że na chwilę serce w niej zamarło. Przeciągły jęk dwóch starych gałęzi ocierających się o siebie wywołał krople potu na jej czole. Lecące w ciemnościach nietoperze wydały się jej skrzydłami nieziemskich postaci. Kiedy wreszcie dobiegła do otwartego pola pana Bella, popędziła przez nie na przełaj, niby ścigana przez hufiec białych cieni, i dopadła drzwi kuchni rodziny Berych zziajana, bez tchu prawie, ledwie zdolna wyjąkać prośbę o pożyczenie wzoru fartuszka. Diany nie zastała w domu, nie było więc powodu do zatrzymywania się tam na dłużej. Należało natychmiast udać się w drogę powrotną. Tak bardzo przerażającą drogę. Ania przebyła ją z zamkniętymi oczami. Wolała raczej rozbić sobie głowę o wystające gałęzie drzew, niż ujrzeć jakąś białą postać. Kiedy wreszcie chwiejnym krokiem przez mostek z piersi jej wydobyło się długie westchnienie ulgi. No i cóż, nikt cię nie porwał? Spytała nielitościwie Maryla. Ach, Marylo, będę się już teraz zadowalała pospolitymi miejscami.